Cześć, ja jestem Filip. Jeśli jesteś osobą, która chce stworzyć własną stronę W W W, to po tym materiale dowiesz się, jakich błędów uniknąć i na jakie rzeczy zwrócić uwagę przy tworzeniu strony samodzielnie lub też przy znajdowaniu wykonawcy, który tą stronę dla Ciebie wykona. Zapraszam Cię do wysłuchania całego materiału w wersji podcast.
A więc możemy przejść do tematów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. I pierwszą rzeczą jest to, że powinniśmy z góry określić, czym tak naprawdę ma być nasza strona internetowa i jaką rolę ma pełnić. Czy to może ma być prosta wizytówka, która ma w, w bardzo dobry sposób przedstawić informacje o Twojej firmie, przedstawić Twoją ofertę lub zbudować pewne skojarzenia marki Twojemu klientowi właśnie z Twoją firmą. Czy może ma to być sklep online? No oczywiście sklep online charakteryzuje się tym, że jego celem jest jak największa sprzedaż, tak? W przypadku wizytówki celem może być na przykład właśnie to, żeby użytkownik zapamiętał Twoją markę, tak? Lub żeby właśnie przekazać pewne informacje temu użytkownikowi. No i jeszcze trzecim, trzecią możliwą jakby drogą, którą możesz wybrać, jest stworzenie aplikacji webowej. No i taka aplikacja z góry nie ma określonego celu, dlatego że każda aplikacja właśnie jest bardzo spersonalizowana, tak? Jej cel jest uzależniony od tego, co tak naprawdę chcesz wykonać. Jedna z przykładowych naszych aplikacji, generator certyfikatów, którą napisaliśmy dla naszego klienta. Ona właśnie służyła do tego, że w prosty sposób można taki certyfikat wygenerować i wysłać do e, akurat klienta, naszego klienta. Następnym krokiem jest to, że musisz podjąć decyzję, czy czujesz się na siłach sam zbudować swoją stronę internetową, czy może chcesz znaleźć dobrego podwykonawcę, który ją wykona. No, która droga jest lepsza? Tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Wszystko zależy od tego, jakie masz umiejętności, ile masz czasu, jaki masz budżet. Jeśli chodzi o umiejętności, to pamiętaj, że to od nich będzie zależeć efekt końcowy projektu i to, ile czasu poświęcisz na budowę strony. Dobrze jest zadać sobie pytanie, czy mam na tyle umiejętności i czasu, by samodzielnie postawić taki sklep lub na przykład wizytówkę. Jeżeli odpowiedź brzmi tak, to ta decyzja na pewno obniży Twój budżet, który jest potrzebny na stworzenie strony. Natomiast jeżeli odpowiedź brzmi nie, powinieneś znaleźć podwykonawcę. No i tutaj pojawia się pytanie, ok, ale dobry podwykonawca, czyli jaki? Możemy wybrać freelancera, tak, czyli jedną osobę, która jest informatykiem i ma umiejętności, żeby to wykonać, albo możemy wybrać firmę, która tworzy dla nas strony internetowe. I tutaj znów nie ma jednoznacznej odpowiedzi, która jest dobra.
Ale można trochę to sprecyzować. Jeśli masz większy budżet, zależy Ci na czasie i chcesz, by strona była z najwyższej półki, to decyzja powinna paść na firmę, która zbuduje Twoją stronę. Możesz też liczyć wtedy na lepszą komunikację i, wartość dodan- i wartości dodane, takie jak e, na przykład copywriting, profesjonalny hosting i pełną konfigurację, firmowe konta e-mail, certyfikat S S L, materiały graficzne, które ma firma, czy na przykład po zakończeniu pracy szkolenie z zarządzania taką stroną lub opiekę nad tą stroną właśnie od tej firmy. W przypadku, kiedy wybierzesz freelancera, który taką stronę miałby wykonać, możesz liczyć na pewno na dużą elastyczność, niższą cenę, no i niektóre z wartości dodanych, które wymieniłem. Natomiast częściej będziesz musiał przysłowiowo patrzeć takiej osobie na ręce. No i zazwyczaj zarówno w przypadku firmy, jak i zarówno w przypadku freelancera, no to musisz się liczyć z tym, że im cena będzie niższa, tym pewnie będziesz musiał częściej patrzeć na ręce. Ale nie chcę generalizować, bo są różne firmy i są różni freelancerzy, więc to, to zależy. Natomiast no, ta cena, musisz wiedzieć, że na pewno z czegoś wynika. No ale na odpowiedź, czy freelancer, czy firma? No tutaj porównałbym wybór firmy do kupienia produktu, który jest szyty na miarę, tak? No, w przypadku, kiedy kupujemy taki produkt, no to on jest namacalny, my z góry wiemy, jak ten produkt może wyglądać, jesteśmy tego produktu pewni, tak? Natomiast w przypadku freelancera, no to porównałbym to trochę do wzięcia fachowca, tak? Czyli to jest fachowiec, on ma na pewno umiejętności, żeby taką stronę wykonać, ale jednak wykonuje usługę, która może pójść różnie. I tu jest bardzo ważna rzecz dla Ciebie, którą musisz wiedzieć, jeżeli decydujesz się na podwykonawcę. Tworzenie strony internetowej to nie jest zlecenie komuś po prostu jakiejś rzeczy. Tworzenie strony internetowej przypomina trochę bardziej Twoją współpracę z tą osobą. Ty, można powiedzieć, jesteś całym mózgiem operacji, który decyduje o tym, jak ta strona wygląda, a firma lub freelancer są rękami, tak? Czyli decyzją o tym, jak będzie wyglądać strona, no zarówno masz ty, jak i ten freelancer lub ta firma. Natomiast to ty masz decyzję i jeżeli nie poinformujesz tego freelancera lub tej firmy o tym, yy, że na przykład coś ci się nie podoba lub że coś ci się podoba, że coś chcesz zmienić, yy, no to mm, efekt końcowy może nie zadowalać ciebie. I tutaj znów wracamy do tego, o czym wspomniałem, czyli właśnie wywiad. Jeżeli wywiad jest dobrze yy, przeprowadzony, no to masz poczucie, że ta osoba poznała twoje wymagania yy, i możesz się z góry spodziewać, że tych poprawek będzie mniej. I teraz płynnie przechodzimy sobie właśnie do tematu.
Niezależnie którego podwykonawcę wybierzesz, czy freelancera, czy firmę, powinieneś odczuć, że ta osoba rozumie twoje potrzeby i że jej ufasz. W końcu dajesz jej swoje pieniądze w zamian za to, że ona coś dla ciebie wykona, tak? Czyli też powinieneś ufać, że to coś będzie wykonane dobrze. No i tutaj znów wracamy do tego wywiadu z klientem, który powinien zostać przeprowadzony, który też buduje zaufanie twoje, tak, jako osoby, która zleca, ale też tej firmy do ciebie, tak, no bo ta firma też musi być pewna, że, no, że wie, na czym stoi, tak, no, tu działa to w obie strony. Taki wywiad powinien zostać przeprowadzony, no i macie wtedy okazję się poznać. Następną rzeczą, niezależnie od tego, czy freelancer, czy firma, czy podoba Ci się portfolio? Ale pamiętaj, że z portfolio akurat sytuacja wygląda tak, że każdy projekt jest inny, może być lepszy, może być gorszy, każdy klient ma różne wymagania. A czasami osoby, które dopiero zaczynają, mają umiejętności, by zrobić super stronę yy, i mogą włożyć w nią więcej zaangażowania niż yy, firma, tak? Wykonawca powinien móc podpisać z Tobą umowę, jeśli masz takie wymaganie. To nie znaczy, że jeżeli chcesz, to możesz taką umowę podpisać. Natomiast jeżeli na przykład ty nie chcesz podpisywać takiej umowy, to z kolei pamiętaj, żebyś wziął fakturę, fakturę albo jakiś po prostu dokument sprzedaży. No podejrzewam, że jeżeli robisz stronę i robisz tą stronę dla firmy, no to weźmiesz fakturę. No i tutaj tak samo płynnie przechodzimy do tematu, czy płacić z góry takiemu podwykonawcy. I tu też nie ma jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że to zależy. Mamy na przykład systemy dwufakturowe, czyli pięćdziesiąt procent jest płacone przed przystąpieniem do pracy i na przykład pięćdziesiąt procent po. Tak? Te procenty mogą się różnić. Mamy na przykład system, w którym z góry trzeba opłacić przystąpienie do takiej pracy. Również na przykład są firmy, które pracują w taki sposób, że jest z góry płacone po, po wykonaniu strony, natomiast szczerze mówiąc to, to chyba najrzadziej. Więc nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale należy pamiętać o fakturze. Następną rzeczą, niezależnie czy firma, czy freelancer, twoja strona powinna być w obecnych czasach przystosowana do wielu ekranów, czyli być responsywna, przystosowana do telefonów, tabletów, telewizorów. Jeżeli y, masz projekt, który może być przeznaczony głównie na komputery, to w dzisiejszych czasach i tak taka firma z góry powinna ci powiedzieć, że okej, ten projekt będzie przystosowany do telefonów. Yy, to dlatego, że to jest informacja dla ciebie, dziewięćdziesiąt procent całego ruchu w sieci jest właśnie za pośrednictwem telefonów. Czyli może jeżeli główny, yy, na przykład możesz zrobić sklep, który ma służyć do zakupu na komputerach, tak? Ale jeżeli nie ma nawet warstwy wizytówkowej w, na telefonach, no to to nie jest dobra decyzja. W obecnych czasach jest to standard. Jeżeli twój podwykonawca no, albo ci w ogóle nie oferuje czegoś takiego, albo na przykład chce dodatkową opłatę, no to jest to oczywiście dodatkowa opłata, to jest jeszcze, to on to oferuje, natomiast może być to już jakaś czerwona lampka. Następne ważne rzeczy to jest po zakończeniu pracy powinieneś otrzymać dokumentację oraz wszystkie dane administracyjne do hostingu i na przykład panelu administracyjnego samą stroną. Oraz bardzo ważna rzecz, o której mało osób, które chce zrobić stronę, myśli, to jest kopia zapasowa. Po stworzeniu strony, kiedy taka strona jest świeża, dobrze jest wykonać kopię zapasową. Jeżeli firma wykonuje taką kopię zapasową, no to jest to dla Ciebie bardzo dobra informacja. I tutaj na chwilę się zatrzymam, by opowiedzieć, dlaczego ta kopia jest tak ważna. No dlatego, że w przypadku, kiedy w przyszłości chciałbyś zmienić taką stronę, czy to sam, czy możesz zlecić komuś taką zmianę, to zawsze jeżeli coś ulegnie po prostu popsuciu się lub będzie jakaś aktualizacja, która nie będzie na przykład dopasowana, no to w tym momencie twoja strona się wysypie. I kłopot związany z przywracaniem takiej strony lub nie daj Boże w przypadku na przykład zawirusowania takiej strony, na przykład jeżeli wziąłeś jakiegoś niesumiennego podwykonawcę lub po prostu jakiegoś znajomego, który coś tam zna się na informatyce i potem masz zawirusowaną stronę, to koszt takiego odwirusowania, naprawienia no może być duży, tak? Jeżeli on jest dalej mniejszy niż stworzenie samej strony, no to możesz spróbować odzyskać taką stronę. Natomiast jeżeli przewyższa tą stronę, przewyższa koszt stworzenia samej strony, stworzenie jest tańsze niż odzyskanie starej, no to w takim razie nie mając kopii zapasowej, no nie jesteś w zbyt za ciekawej sytuacji. Dlatego kopia zapasowa jest dobrym rozwiązaniem, tak? I kopie zapasowe dobrze jest robić regularnie po każdej zmianie. Lub nawet, tutaj ważna rzecz, przed każdą zmianą też jest dobrze robić. Ale o tym będzie trochę później. Natomiast zakładamy, że samemu tworzysz stronę internetową. No to tutaj kilka wskazówek, które mogę Ci dać. Na pewno musisz uzbroić się w cierpliwość i pamiętaj, że na internecie jest masa poradników, które mogą Ci pomóc. Określ, jak chcesz tworzyć tą stronę. Czy C M S, jak tak, to jaki? Czy chcesz ją zakodować w H T M L, C S S, JavaScriptie, P H P, czy może w jakimś innym języku backendowym? Jak duża i skomplikowana ma to być strona? Czyli znów wracamy do tego, do czego ona ma służyć, ale jak duża ona ma być. Z góry to sobie załóż, ponieważ będziesz musiał na podstawie tego, jak duża ma to być strona, wykupić hosting. I tutaj już w kontekście hostingu, e, tutaj teraz pojawi się nasz kod rabatowy, z którym masz dziesięć procent zniżki na zakup serwera i domeny w firmie Cyberfox.
Możesz skorzystać, to jest kolejna porada, że możesz skorzystać również z darmowego certyfikatu S S L, który oferuje Let's Encrypt. To jest taka kłódeczka przy stronie internetowej, która ma wpływ na to, czy twoja strona pozycjonuje się wysoko czy nisko. To jest pierwsza rzecz, bo strony, które tej kłódki nie mają, pozycjonują się niżej. No tutaj ważna rzecz, że właśnie Let's Encrypt pozwala na to, żeby taka kłódka, żeby taką kłódkę mieć za darmo, tak? I żeby twoja strona była zabezpieczona. No dobrze, no i można powiedzieć, że to skonfiguruj środowisko, tak? Lub C M S a, na którym będziesz budował stronę i działaj. Następnym etapem to jest utrzymanie samej strony, tak? Czyli właśnie hosting, serwer i domena. I hosting, yy, hosting i serwer i domena, to można powiedzieć, to zależy, no bo jeżeli masz duży projekt, to możesz myśleć nad zakupem własnego serwera, ale to są bardzo raczej duże projekty, bardzo sprecyzowane, znacznie częściej, no też naprawdę musiałbyś mieć bardzo duży projekt, żeby chcieć robić to na zasadzie serwera. Natomiast w przypadku hostingu i domeny są to koszty, które najczęściej użytkownik po prostu musi ponosić regularnie, cyklicznie, raz na rok. Oczywiście tutaj na ekranie akurat widzicie firmę Cyberfox, tam do której macie kod rabatowy. Ja jeszcze raz o niej przypominam. Właśnie ta firma daje też możliwość, że możecie wykupić hosting i domenę na przykład z góry na trzy lata, tak? Albo na dwa lata. To pozwala na to, że też oczywiście przy takim zakupie na dwa trzy lata ten koszt zakupu jest tańszy i na rok wychodzi on taniej. No czasami jeszcze z takich kosztów regularnych jest to opieka nad stroną. Oczywiście jeżeli prowadzisz sklep online, co to jeszcze na przykład prowizje do bramek płatności, no ale tutaj zazwyczaj to jest, można powiedzieć, koszt bardziej związany no, z biznesem internetowym, ale nie z samą stroną, dlatego że to idzie typowo do bramek płatności. Zazwyczaj jest to płatność procentowa od tam półtorej do trzech procent. Oraz jeżeli Twoja strona nie jest zwykłą wizytówką, ma jakieś funkcjonalności nietypowe, przykładowo jakieś rezerwacje, jakiś na przykład system mailingowy, newsletter, to również z tym mogą się wiązać dodatkowe cykliczne opłaty za ten moduł, który to umożliwia. No dobrze, no ale po już zakończeniu tworzenia samej strony musisz jeszcze wiedzieć, oprócz tej cykliczności, tych Twoich trochę obowiązków związanych z utrzymywaniem tej strony, jeżeli chcesz ją mieć, musisz pamiętać właśnie o bezpieczeństwie tej strony. No o to powinna zadbać firma lub właśnie podwykonawca, który ją dla Ciebie wykonał, lub Ty, jeżeli ją sam dla siebie wykonałeś. Im strona więcej robi, im jest bardziej funkcjonalna, tym musi być tak naprawdę bardziej zabezpieczona. Pamiętaj o robieniu aktualizacji i kopii zapasowych. I to są dwie nieodłączne rzeczy. Zależy jeszcze na jakim systemie pracujesz. No ale jeżeli opierasz swoją stronę na WordPressie to yy, i korzystasz z, z dużej ilości modułów, to pamiętaj, że dobrze jest przed każdą aktualizacją taką kopię wykonać. I znów, gdyby coś się stało, możesz do tej kopii wrócić.
Czyli bezpieczeństwo, tak? Po prostu bezpieczeństwo. Zarówno aktualizację, jak i kopie bezpieczeństwa właśnie. Jeszcze możemy, mogę Wam powiedzieć, możemy sobie powiedzieć tutaj o e, pewnych obowiązkach, które ma użytkownik strony. No na pewno jest to polityka prywatności, polityka plików cookies. Jeżeli chcesz zrobić stronę, to taką politykę e, musisz mieć. No chyba że twoja strona nie korzysta, nie zbierasz żadnych danych o użytkownikach, tak? No to wtedy byś ją ominąć. Natomiast podejrzewam, że jeżeli tam masz klientów, masz jakiś formularz kontaktowy, to na pewno już musisz takie dokumenty posiadać na swojej stronie. Natomiast jeżeli masz sklep lub aplikację, która dodatkowo jeszcze coś robi, no to tutaj tych dokumentów może być znacznie więcej. Przykładowo w przypadku sklepu regulamin sklepu, regulamin zwrotów, regulamin reklamacji. To wszystko musi znaleźć się na stronie i to jest Twój obowiązek jako użytkownika. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny, pozwolił Ci trochę spojrzeć na cały, na całe robienie strony, trochę z lotu ptaka, trochę też poznałeś, jak możesz się do tego zabrać, dostałeś kilka przydatnych rad, jaką decyzję podjąć, czy freelancer, czy, czy może firma i jak rozpoznać dobrego freelancera i firmę. Wiesz też, co dla Ciebie się wiąże już, nieważne czy wybierzesz freelancera czy firmę, wiesz, z czym się dla Ciebie wiąże posiadanie strony, tak? Więc mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Jeżeli był, zostaw subskrypcję, tak żeby Cię nie przegapiły następne materiały, które zamieścimy na naszym YouTubie. Zostaw również lajka, wtedy będziemy wiedzieć, że podoba Ci się nasza praca, którą wykonujemy. Skorzystaj z naszego kodu rabatowego, link masz w opisie oraz sam kod masz też w opisie i jeżeli chciałbyś, żebyśmy wykonali dla Ciebie stronę internetową, chcesz nam opowiedzieć o swoim projekcie, o swoim pomyśle, chcesz znaleźć podwykonawcę, my również zajmujemy się tworzeniem stron internetowych, więc możesz skontaktować się z nami i porozmawiamy o Twoim projekcie.